3, 4,
Witamy Was wprost z Łodzianki, czyli ośrodka szkoleniowego przy ulicy Małachowskiego. Dziś ma tutaj miejsce wydarzenie naprawdę niecodzienne. Mowa o prawdziwej bitwie bramkarskiej organizowanej przez Widzewską Szkołę Bramkarzy. 60 uczestników w kilku kategoriach wiekowych zmierzy się, a właściwie robi to już za moimi plecami, by uzyskać tytuł najlepszego młodego golkipera. Zobaczcie, jak przebiegało to wydarzenie, bo mamy tutaj kilka niespodzianek.
To dawaj, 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 dawaj!
Zobaczyliśmy już pierwsze urywki z tego wydarzenia, ale najpierw dowiedzmy się w ogóle, czym jest Widzewska Szkoła Bramkarzy, kiedy powstała, kto za nią odpowiada, no i jakie ma przed sobą cele. Posłuchajmy Wojtka Pawłowskiego i Konrada Przybylskiego.
Naszym celem jest zorganizowanie wielu wydarzeń, zarówno dla młodych piłkarzy, młodych zawodników, jak i zawodniczek oraz także bramkarzy, czyli pozycji na boisku najbardziej chyba odpowiedzialnej. Widzewska Szkoła Bramkarzy przygotowała Bramkarski Talent, czyli wydarzenie, w którym udział bierze 60 adeptów bramki, 60 bramkarzy. Uczestnikami są młodzi zawodnicy z całej Polski, także trenujący w Młodym Widzewie z wielu oddziałów. No i przede wszystkim nie było selekcji, jeśli chodzi o uczestników, czy ktoś może, czy jest dobry, czy jest słaby. Najważniejsze, żeby w takich wydarzeniach brali udział młodzi sportowcy, no, którzy po prostu chcą, lubią i bronienie to jest dla nich pasja.
Projekt powstał z myślą o młodych zawodnikach chcących rozwijać swoje umiejętności bramkarskie. Przyszliśmy z inicjatywą jako klub, dla szczególnie naszych klubów partnerskich, młodych widzewów, żeby takie miejsce stworzyć, bo w Łodzi jest w tym spory deficyt. Działamy już od 3 lat i uważam, że projekt cały czas się rozwija. Staramy się organizować i obozy, i wydarzenia takie jak dzisiejsza bitwa bramkarska, albo tak zwany przez nas bramkarski talent, gdzie zawodnicy mogą rywalizować z innymi bramkarzami w konkurencjach czysto bramkarskich, jak również w konkurencjach technicznych, które pokazują ich umiejętności. Bramkarze mają inne potrzeby, mają dodatkowe funkcje w zasadzie bronienia bramki, więc muszą używać rąk, więc ten trening będzie troszkę inny. Projekt jest skierowany do zawodników, żeby się rozwijali, ale też jest to przestrzeń dla młodych trenerów, żeby sami szlifowali umiejętności i podnosili swoje kwalifikacje. Docelowo chcemy, żeby trenerzy, którzy będą dołączać akademii, byli również przeszli przez etap WSB, by tutaj poznali specyfikę pracy z najmłodszymi i to jest dla nas też ważne.
Co do samego projektu, zaczynaliśmy 3 lata temu od 3 grup treningowych, ale te grupy szybko się zwiększyły i pod koniec sezonu już mieliśmy nawet problem, by przyjąć wszystkich chętnych, więc co roku ta grupa zawodników się zwiększa i chętnie chcą do nas na nasze zajęcia przychodzić. W zimę zawsze organizujemy podczas ferii warsztaty bramkarskie tutaj stacjonarnie w Łodzi na obiektach miejskich, więc tutaj jakby nasza rola jest raczej głównie dla zawodników chcących spędzić czas w Łodzi, gdzie nie mogą wyjechać albo chcą ten czas spędzić tutaj w swoim domu. Natomiast w wakacje zawsze staramy się zorganizować wyjazd na obóz, gdzieś wyjazd poza granicę Łodzi, gdzie już zawodnicy normalnie spędzają czas cały z trenerami. Jeśli chodzi o wizję szkolenia, jest to z nas przede wszystkim bardzo spójna z tym, co chcemy potem mieć w akademii i od czego oczekujemy od naszych bramkarzy, którzy do nas dołączą, więc to jest priorytet, by zawodnicy byli szkoleni w metodologii naszej. Wiele klubów ma swoje szkółki, rozwija je, nie jest to nowość. Sporo też jest projektów czysto komercyjnych dla osób prywatnych, więc tutaj tego jest dużo, można się wzorować, można wyciągać dobre wzorce, można wprowadzać swoje nowinki. Tutaj jest jakby rynek jest otwarty.
Zapytamy teraz Pawła Strzeleckiego, organizatora dzisiejszego wydarzenia, o to, na czym polegają poszczególne konkurencje, co sprawdzają i w jaki sposób wyłonieni zostaną zwycięzcy. Paweł, chciałem Cię zapytać, na czym polega ta konkurencja, która jest teraz za naszymi plecami? Pokaż i opowiedz.
Okej, ta konkurencja to jest klasyczna bitwa bramkarska. Polega na tym, że zawodnicy przez 60 sekund toczą między sobą pojedynek, strzelają na bramkę do zielonej linii, mogą uderzyć z ziemi albo z woleja, do czerwonej linii mogą wyrzucić piłkę na bramkę przeciwnika ręką, a za czerwoną linią, gdy przekroczą czerwoną linię przeciwnika, mogą toczyć pojedynek 1 na 1, więc nasza bitwa jest o tyle może specyficzna, że mamy właśnie te dodatkowe zasady w postaci 1 na 1. Bramkarze mogą dobierać różne taktyki, mogą próbować to, w czym czują się najlepiej.
Chciałem Cię zapytać jeszcze, jaką konkretnie umiejętność rozwija to ćwiczenie i co sprawdza?
Pojedynek bramkarski ma po pierwsze sprawiać frajdę tym chłopakom, po drugie rozwija tak naprawdę każdą umiejętność, bo właśnie mamy i grę nogą, atak szybki, wyrzut piłki ręką, uderzenie z woleja. Jeżeli chodzi o sprawność w bramce, no to mamy obronę uderzenia z dystansu, mamy sytuację 1 na 1, więc tak naprawdę można powiedzieć, że jeżeli chodzi o tą bitwę, to mamy tutaj praktycznie każdy element, może poza obroną przedpola.
Mamy jakie kategorie wiekowe?
Kategorie wiekowe są cztery. Jest 1 2016-14, druga to jest 2013-12, oddzielna kategoria to jest rocznik 2011, już na duże bramki i piłki piątki i najstarsza kategoria to rocznik 2009-10. Oprócz bitwy bramkarskiej mamy właśnie trzy dodatkowe konkurencje sprawności bramkarskich, jak my to nazwaliśmy. Ta konkretnie konkurencja polega na celności gry ręką. Bramkarz ma za zadanie jak najszybciej wziąć piłkę w ręce i strącić jeden z pachołków.
Ma 4 próby, czyli łącznie 4 piłki i 4 pachołki do strącenia. Tutaj chłopcy właśnie, o, tak jak widzimy, próbują strącić pachołek. Za każdy niestrącony pachołek mają doliczany czas, więc to jest konkurencja taka i szybkościowa, ale i też właśnie z dokładności i celności gry ręką.
Kolejne ćwiczenie za naszymi plecami, no tutaj widzę, że jakaś fotopułapka rozstawiona.
Tak, jak to fajnie nazwałeś, fotopułapka. Tutaj właśnie czas jest dokładnie mierzony przez fotokomórki, nie fotopułapki. Zawodnicy mają za zadanie jak najszybciej przemierzyć odległość z punktu A do B, czyli obiec ten stożek, przebiec, wrócić przez fotokomórkę. Po drodze muszą przebiec nad i pod taśmą w dowolnej kolejności. Ta konkurencja sprawdza nam tak naprawdę szybkość i zwinność u bramkarzy.
Ostatnia z trzech dodatkowych konkurencji, co tutaj się dzieje?
Tutaj jest stricte konkurencja polegająca na celności gry nogą. Zawodnicy mają w zależności od kategorii wiekowej ustawioną bliżej lub dalej 4 piłki. Mają za zadanie uderzyć piłkę nad taśmą i strącić manekina. Jeżeli piłka wyląduje, tak jak widzimy w tych okrągłych strefach, to też są za to dodatkowe punkty.
Główną atrakcją dzisiejszego dnia jest oczywiście współzawodnictwo w dobrej widzewskiej atmosferze, ale dla wszystkich uczestników przygotowano niespodziankę, wizytę bramkarzy pierwszej drużyny Widzewa Łódź. Zobaczcie, jakie reakcje wywołała ta niespodzianka, to wydarzenie.
Powiedz mi, jak dzisiaj idzie ci w turnieju? No to jest taka rywalizacja w konkurencjach, no głównie typowo bramkarskich właśnie.
Nie no, na razie dobrze. Prawie wszystkie tak to wygrywam.
Na razie na 5 meczy mam 4 zwycięstwa i 1 remis.
Podoba mi się rywalizacja, dobrze mi poszło.
Mi poszło dobrze, zająłem trzecie miejsce i będę grał w Lidze Europy <clears throat> i podoba mi się rywalizacja.
Jest wysoki poziom, no i gram w Lidze Mistrzów, bo zająłem pierwsze miejsce w grupie, więc do Ligi Mistrzów.
Bardzo jest fajny obiekt, to na pewno i dobrze jest zorganizowany ten turniej i wysoki jest poziom tu chłopaków wszystkich.
Czy miałeś jakiegoś takiego wyjątkowo trudnego rywala?
Tak. On jest bardzo dobry w sam na sam i nikt nie umie go pokonać w sam na sam tak naprawdę.
A w czym ciebie nie można pokonać?
W strzałach z daleka.
To jest twoja najmocniejsza strona?
No chyba tak.
Marzenia bycia bramkarzem. Gdzie byście chcieli grać, jeśli w ogóle wybiegacie tak daleko jeszcze w przyszłość?
No, ja chciałbym zagrać w Bayernie Monachium.
No ja tak troszeczkę wyżej, tak Liga Hiszpańska, tak Real Madryt, coś takiego. No i w reprezentacji Polski na przyszłość też.
Ja chciałbym zagrać w Realu Madryt.
Real Madryt.
A po drodze Widzew?
Tak.
I tutaj kończymy naszą relację z bitwy bramkarzy w ramach Widzewskiej Szkoły Bramkarzy. To było świetne wydarzenie na Łodziance w ośrodku szkolenia przy ulicy Małachowskiego. To była młodzieżówka. Dziękuję Wam, że byliście z nami. Już niedługo kolejne treści na temat naszej akademii.
No, pierwsze miejsce zająłem.
Miejsce to pierwsze zająłem.
No, myślę, że jeśli będzie jeszcze kiedyś taki turniej, to na pewno wezmę udział.
Turniej był fajny ogólnie.
Kto wygra mecz? Kto? Kto?